Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Supermarket Together. Jest ze mną Wojtek.
Jestem, dobry.
Dobry, dobry. Witamy wszystkich. Pracownicy ustawieni. Otwieram sklep. Dobra, sklep otwarty. Na chwilę był mikrofon wyciszony. Dobra, dwóch mamy na ochronie. Tu wszystko jest, wszystko rozniesione. Pięknie.
Te wasze wszystkie, te wasze wszystkie mikrofony są tak specyficzne, że to tak słychać, kiedy wy się wyciszacie.
Ciekawe. Ja nie wiem, czy a ty jakoś inaczej umiesz to ustawiać.
Ha. Też. Bo ja nie pukam w to tak, tylko delikatnie palcem dotykam.
Ja też nie pukam, dotkłem. No ja patrz, teraz też.
No i teraz nie było słychać.
Tak?
No, a wcześniej to było takie pyk.
To nie wiem.
Słychać.
A bo tu masz inny mikrofon, teraz to jest nie fair. Namówił mnie na inny, potem sam zmienił znowu na inny.
Słuchaj.
A nie, nie, namówiłeś mnie, ja dostałem go. Dobra, nieważne.
No więc właśnie. Zawsze możesz kupić ten, co ja mam.
Nie. Nie stać mnie.
Wiesz, professional.
Nie stać mnie.
<clears throat>
Ja tam lubię mojego HyperXa.
Hmm, tylko że on za bardzo łapie otoczenie.
No łapie, łapie.
No u mnie to jest tak, że teraz już mnie ledwo słyszysz, nie?
No, tak cichutko, złodziej!
No, więc yy, to jest urok tych takich lepszych.
Ja pierniczę, ty co jest?
Ile? <laughs> Wow.
Jak nie peklują, to dziecko peklują pampersami, co oni to robią?
Nie wiem, ale sporo. To jest trochę lipa w ogóle, że ci, co łapią tych złodziei, to oni w dwójkę się rzucają na jedną osobę, ale tylko jedna osoba, która jakby gra wychwyciła, że pierwsza go jakby dziabnęła, to ona tylko sprząta po nim.
No. Aha.
Oni w dwójkę właśnie nie sprzątają.
No, ważne, że napieprzają miotłami.
A to tak.
Ważne, żeby nam nikt nie uciekł potem z tych złodziei. A dobra, to ja miotły nie potrzebuję, jak jest dwójka.
Tutaj później, yy, później trzeba by ewentualnie wykupić jeszcze tego perka na to, że pracownicy chodzą szybciej, to oni wtedy też będą szybciej ich gonić.
Oki.
Tam są chyba dwa perki na szybsze chodzenie.
Na razie mamy trzy.
No jeszcze dwa dni będą nam potrzebne i powinniśmy uzbierać na tą siódemkę i myślę też, że chyba pieniądze też uda nam się uzbierać, a jak nie, to się kredyt weźmie.
Powinno być, no. Ewentualnie w ostatnim dniu mogę zamówić mniejszą ilość, tak do dwudziestu.
Nie wiem, zobacz, zobaczymy jak to wyjdzie, bo ja nie wiem właśnie, czy jest sens brania jakby tego kredytu, wiesz?
Czy on tam sobie taki drogi, to on nie jest.
Tak, tylko że później spłacasz pięć koła dziennie, nie?
No to i tak jesteśmy w stanie.
No tak, tylko że później pamiętaj, że będzie coraz więcej rzeczy i pracowników, bo będziemy kupować, znaczy pracowników, znaczy to też, ale będziemy kupować jeszcze więcej rzeczy, więc no my z Agą mamy, ale my, Tomek, my mamy z Agą tak, że jak kupiliśmy to i ogarnęliśmy, a kupowaliśmy potem na bieżąco wszystko nowe, to mieliśmy takie sytuacje, że nam zostawało zero.
Ale tam chyba jedna rata była.
Czekaj. No bo tu jest na... O, dwadzieścia sześć tysięcy można wziąć.
No tak.
Po trzy raty. Kwota do zwrotu dwadzieścia osiem, no dobra.
No nie, no to trzeba na maksymalne raty rozłożyć.
No to daj spokój, czternaście rat po dwa tysiące. cztery tysiące więcej spłacamy.
No to nie wiem. No, musi wyjść.
To nie jest tak źle.
Tylko ja właśnie nie wiem, w jakiej zasadzie to działa, bo mi się wydawało, że to będzie można później więcej wziąć każdym dniem, a to tak nie działa. Chociaż wydaje mi się, że tutaj chyba i tak tylko tą pierwszą tą to się bierze wtedy, kiedy się tą maszynę kupuje, żeby jak najszybciej ją zdobyć, a potem to już to się w sumie wszystko samo na siebie zarabia.
No chyba, że jesteś w trakcie jakiejś przebudowy i nagle ci trochę zabrakło.
Mm. Ewentualnie.
Złodziej? Jeszcze policja woła, ty.
Ja ostatnio ten, ja ostatnio na TikToku widziałem w ogóle, jak ktoś właśnie robił ten sklep i on w ogóle porobił takie, wiesz, takie kategorycz-, kategorie jakby, że tam, wiesz, jakiś ogród taki, wiesz, z jakimiś takimi ozdobami na ścianie, na suficie.
Ale też widziałem, właśnie mi się podoba, chciałbym mieć coś takiego.
No to do roboty. Zanim, zanim, zanim zaczniemy nagrywać, nagrasz sobie fragment, jak dekorujesz i już.
Menadżerze? Na razie to nie mamy gdzie, bo ten sklep wygląda jak osiedlowy.
Dobrze, no tak, taki jest. Wszystko w innej, w innej parafii. <laughs> Tu tabletki i zaraz obok picia.
No. Żegnaj frajerze, dobra. Dobrze, bierzcie ją na dwie miotły. O. Dzień dobry. O, krem na słoneczko, dobrze, dobrze.
Tam obsługówek w sumie, kurczę, by się też przydało. Nie jakoś, chociaż nie stoją na razie w kolejkach, ale mniej więcej cały czas są zajęte. A my mamy wykupione tego, tego, czekaj, bo ja muszę zobaczyć tego, że szybciej kasują?
Mówię, no. Tak, mamy tam na... Chyba nie, tylko to, że korzystają częściej.
A jest, że częściej, tak.
Ja pierniczę, ile tych złodziei. O, jedną sól sprzedałem, jedną.
Szalony?
Soli jest. Aha, Magda zbiera, Kemot stoi, no dobra.
Hmm.
Te, tarira. Idzie pan do mnie, nie? Kupuje pan owocki? Oj, chyba będę musiał dzisiaj myszkę podładować. Nie pamiętam, kiedy ją ładowałem. No halo, przyjdzie ktoś do mnie? Zapraszam. Dzień dobry. Się pan posłuchał. I znowu arbuzy, no.
Ja muszę w ogóle coś na obiad kupić, a nie mam pojęcia co.
Zamów sobie coś
Nie. Albo... Dzięki Wojtek, wiesz co?
do usług.
Dobra, kartą? Karcioszką dwieście jedenaście. Dziękuję.
Tak, karta, sama karta.
Ja uwielbiam, jak płacą kartą. Jeszcze jeden. Dzień dobry. O, karcioszka.
Pa, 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 pa. Jest piętnasta. Może do sześćdziesięciu dobijemy.
To by można w następnym połowie dnia już kupić.
Znaczy nie no, to by trzeba było cały dzień najpierw, nie?
Ja jestem w gorącej wodzie kąpany.
Zrobić. Nie ma sensu kupować w ten sposób. Nudzić się.
Szukam klientów. Pa, następny!
To jest znęcanie się. Wsadź sobie tę miotłę w dupę. Au! No cóż.
Sam chciał. Karcioszka? Dziękuję. Kuźwa, jednego nie pozbierał. Jak poleciał ty w ogóle? To jest jakiś dzień złodzieja czy coś?
<laughs> Może tak być.
Już nie wiem, który dzisiaj. Kuźwa, ja chciałem...
To jest to drugi dzień.
No, ale ten... Coś chciałem powiedzieć. Kurde, a ja chciałem czekać z tym pracownikiem jeszcze. Dobrze go wziąłeś. Karta? Dziękuję. Pym, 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 pym. Jak tam sól? No to herbatka się kończy, widzę.
Pa, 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 pa.
Dobra, znowu na końcu lady. O, karcioszka, dziękuję. dwieście osiem. Dziękuję.
Ciekawe, czy któryś znowu kupi jakąś, nie wiem, sól czy coś w takich ilościach.
Znaczy ja w ogóle się nie, nie spotkałem, żeby aż tyle jednego artykułu, tam dwie, trzy sztuki to okej, ale...
Ale to jest ciekawe właśnie, dlatego że mówię, jak my nagrywaliśmy z Agą, to było dokładnie to samo.
I też u ciebie.
Też była sól, też u mnie.
Nie wiem.
Teraz powinni z pieprzem tak przyjść.
<laughs> To najlepiej z sushi niech przyjdą.
Gdzie jest pieprz?
Z całym zapasem.
Nie pamiętam, gdzie myśmy pieprz ustawiali.
No pieprz jest w młynkach gdzieś. Pewnie koło soli.
No ten młynek taki.
Tutaj gdzie była sól?
E, po drugiej stronie. <clears throat>
No, nie wiem gdzie jest.
No właśnie, ja też nie wiem gdzie.
Patrz, ile pizzy kupił pan. Ile w tych?
He? Ty masz jakieś takiego.
Tylko sto czterdzieści? Tak mało? Kurde.
Nie mam pojęcia, gdzie ten pieprz może być. A tu mam! Jeszcze jest. No to chyba niemożliwe. Trzy artykuły. Wojtek skasował mi. Pyryrym, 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 pym, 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 pym.
No jeszcze drugi złodziej idzie.
To jest...
Jeez. Niebezpieczna dzielnica.
No. Dobra, ale wszystkich złapali. Mówię...
No.
Mówię ci, dzień złodzieja. A może dlatego, że te są... Nie, samoobsługi są wolne.
Nie no, złodzieje... Nie, nie, złodzieje to albo jak jest więcej niż chyba osiem osób w kasie jednej, albo po prostu no randomowo, nie? Zawsze jeszcze ewentualnie można siedzieć na tych. E, zawsze można ewentualnie siedzieć na kamerkach. I...
No ale tam trzeba zaznaczać wszystkich klientów.
To trzeba trzymać po prostu przycisk cały czas, aż się naładuje na kliencie. To ja nie wiem, jak to dokładnie działa, czy to jakby wyhacza tego złodzieja, on już nie kradnie, czy, czy co, nie, nie wiem.
A może, że czuje się kontrolowane.
Nie mam pojęcia.
Trzeba by jakieś A I za zainstalować i niech sprawdza.
Ja to, ja to próbowałem robić u nas w sklepie Zagom, ale oni za szybko chodzą na tych poziomach i ciężko bardzo jest cokolwiek zrobić.
I to jeszcze pomiędzy kamerami się musi przełączać.
Mhm.
Dobra, czy ktoś tu przyjdzie do mnie? Nie? Może jednak? Też nie? A, to za chwilę koniec.
Ja mam wrażenie, jakoś tak mało klientów.
No właśnie, ja też jakoś tak dzisiaj. Nie spodziewałem się, że to już dwudziesta pierwsza.
Widocznie dzień złodzieja.
O, jedna sól.
Wow.
dwieście dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt, siedemdziesiąt. Dziękuję, złodziej! Bigo!
Dużo.
O, karcioszka. Dziękuję, do widzenia. Kuźwa, podskakuję, jak już płacę. Znaczy oddaję. O. trzydzieści siedem dziewięćdziesiąt. Dziękuję, do widzenia. O. Gratuluję nowego budzika. Widzę, że pan tu z dzieckiem. Dla dzieci, pampersy. O, i pieprz. dwieście siedemnaście, do widzenia. O. A pani stała przy tobie, przy do mnie. O, też pieprz. O, dwie sole.
Sól, sól, pieprz, pieprz.
Pym, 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 pym.
Ra, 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 ra.
Tak z owocami tak niepodokładane złodziej. Lej go! Wysypał się tam jeszcze? Dobra. Pięknie. Ja pierniczę, ile oni tych rzeczy wynoszą. Ja nie wiem, gdzie oni to chowają.
No ja właśnie się też zawsze zastanawiam się.
Dobra, sto.
No ja myślę, że ja myślę, że teraz dwa dni zrobimy po prostu ten, żeby wbić level.
Mhm. A ile mam punktów?
Cztery. Jeszcze dwa dni, no. I, powin...
No, mam to czego i tak może maszynę wcześniej kupić, a potem...
I powinniśmy mieć, ale ja myślę, że zrobimy to jak to bez kredytu już.
Okej.
No myślę, że będzie tak najlepiej. Ewentualnie zobaczymy po tych dwóch dniach, ile będzie nam brakować. Najwyżej się weźmie może z dziesięć tysięcy, żeby jakieś produkty było czy coś.
Dobra, ty masz ostatnią, to idę już zamawiać.
Mhm.
Zamówienia. Uuu, no niektórych produktów nie mamy.
No to wiesz, mamy dużo czasu, więc pozamawiaj tyle, żeby było trzydzieści, nie?
Więc powiem ci tak, jest kawy cztery, w opakowaniu jest dwadzieścia, więc kupuję dwa opakowania.
No tak.
To jest czterdzieści, to jest tarczy.
Zresztą w przypadku większości tych takich rzeczy to one i tak oni to dwie, dwa te mogą wyłożyć na półkę, bo to są te malutkie rzeczy, więc raczej półki byłyby pełne.
Tak, tak. Dobra, widzę, że to w napojach też się pustka zrobiła. Eee, tak, tak. A nie, papiery dwa muszą być. Tu konserwy. Na parę owoce morza. Eee, warzywka. Co my tam mamy? Opieka nad dziećmi to pampersy po dwa razy, bo to schodzi. O, nawet na ogrodnictwie mamy pustki. Dobra. Chyba wszystko widziałem cię, bo się obróciłem.
<laughs>
To zaraz zrobisz tam kontrolę.
Już mogę zrobić, bo...
No to rób.
<clears throat> No, właśnie widzę. Chleb krojony trzynaście.
Co? Tak?
Cukier trzynaście, mąka czternaście.
A nie ma kartonów?
W tej pierwszej kategorii żeś nie pozamawiał w ogóle.
A to mogę, może nie zeskrolowałem se, sobie.
Możliwe, że nie zeskrolowałeś, no.
Kuźwa, ale ten magazyn to ładnie pusty się zrobił. Ty, ty, ty. Wszystkich przestawiłeś? Komoto też? Tak.
Tak. Ja zawsze klikam ich, wiesz, po całości, nie?
Jako wszyscy, wszyscy.
Mhm.
Nie lubię w tej grze zmienia się odcień tego, że jest ciemniej, potem jaśniej.
Możesz wyłączyć przecież.
Oj, zaklinowałem się w twoim pudełku. Mhm. No, wyrzuć to. Noż. Wchodzę wszędzie, gdzie nie muszę.
Pani, zastanawiasz się, jak to odłożyć? Idź mi stąd. No, Jezus, jak ja dzisiaj manewruję tą kamerą. Dobra. Jezu, ciszej tam.
<laughs>
Waliłeś wieżę.
To nie ja. Pracownicy.
Ty kupiłeś półki z tabliczkami?
Nie.
Teraz tak patrzę. Te nowe.
Nie, niemożliwe. Nie ma tu etykiet na tym przecież.
Jest, ściągnij produkt, wsadź, ściągnij.
Aha. No to, ale to miała zna-, nie ma znaczenia w sumie.
Znaczy no teraz jeszcze nie, ale później tak, bo potem one mogą być wolne, bo tam jest tylko potem produkt za...
To się wymieni później. To nawet nie zwróciłem uwagi, że to kupiłem.
Teraz zauważyłem, czyli też nie widziałem.
Aha, bo to jest... No dobra, okej, faktycznie. Bo to jest regał magazynowy, kupiłem po prostu, to jest bez etykiet.
Dobra, wszystko postawiali. Dobra, zamykam sklep. Tytyrym, pypyrym.
No, jednego produktu.
Muszę zobaczyć czego. Halo. No. Statystyki. Małe sushi.
Hmm.
O, rzeczywiście dużo sushi poszło. A on jest na tej małej lodówce, no właśnie. Będzie trzeba było kiedyś to rozbudować. Dobra, to ja mam nadzieję, że wam się odcinek podoba. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję na naszych kanałach, był ze mną Wojtek.
Byłem.
I byłem też ja, więc do następnego razu. Pa, pa!
Pa, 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 pa.